Dzień dobry, dzień dobry. Sam nie wierzę, że to mówię, ale tak, to jest nasz ostatni wyjazd europejski w tym roku. No i jadąc na niego zrobimy wszystko, żeby nie był ostatni w tym sezonie. Razem z Forumem zapraszam Was na podróż do Leicester. Kolega jak zwykle pierwszy na lotnisku widzę.
Nic się nie zmienia.
Wcześniej przyjeżdżasz zawsze, co? Czemu tak?
Żebym mógł sobie na spokojnie, wszyściutko, bez kolejeczki. Też jako przykład dla młodych. <laughs> Nie, nie, śmieję się. Tak, nie wiem, wolę być za wcześnie niż za późno, nie? Wiesz, o co chodzi?
No to tak jak w piłce. Powiem ci, Włodzie, tak się zastanawiam, że nie wiem, kto będzie miał niedługo więcej europejskich wyjazdów, młody czy stary Włodarczyk. O ile już młody więcej nie ma.
Na razie gonię, jeśli chodzi o zwiedzanie. Mam nadzieję, że jakiś występ będzie. Ale ojciec tam takich oficjalnych to nie był, ale w takich eliminacjach to tam zagrał w Lidze Mistrzów tam czy w Lidze Europy.
Młody nędza!
Starsze, że była stara Liga Europy, tam że była jakieś były eliminacje takie, że jeden mecz był i przechodziłeś dalej, tam w Grecji tata grał. Ale takiej grupowej rundzie jak teraz to nie był, ani nie zagrał. Ja też jeszcze nie zagrałem, ale miejmy nadzieję, że może to się zmieni.
No słuchaj, tata już nie zagra, ale ty, wszystko przed tobą.
Tata jeszcze nie zawiesił korku, więc jeszcze jest nadzieja może. <laughs> Ale ten, no mam nadzieję, że w pewnym czasie, czy niedługim czasie się uda jakoś to zrobić.
Sprzedać ci protip?
No.
Pamiętasz, że jedziemy do Wielkiej Brytanii?
No.
A wiesz, co to oznacza? Masz przejściówkę do kontaktu?
Nie mam.
No widzisz, jak cię uratowałem?
Kaži bye bye. Kaži bye bye. Kako Mika kaže? Legia, Warszawa. Brawo, ajde, ja.
No powiem ci, że dzisiaj masz odprawę na lotnisku top.
No, idealne. Tylko oni lecą do domu, a mi tam.
Ale zobacz, Kisielek w końcu z nami leci. Nie lecimy w końcu sami. Dużo, dużo młodych.
Wróciłem, co?
Dużo młodych leci w końcu. Tam jeszcze przed nami idą koledzy. Nie, Włodek?
I do Wodara, bo mówił, że chciał z tobą porozmawiać.
Włodar jest
Słuchaj, Włodar to już dzisiaj wszystko powiedział.
podobno bardzo rozmowny dzisiaj, nie?
Tęsknię za mną.
No ale ja, bracie.